Cześć. A co dzisiaj? Dzisiaj będziemy się zajmować problemem z układem hamulcowym. Taki oto się stał u mnie problem, że w momencie, gdy naciskam pedał hamulca, schodzi, schodzi, schodzi cały czas do samego dołu. Mianowicie tutaj problem jest taki, że uszczelniacze w pompie puściły i przepuszczają płyn hamulcowy wewnątrz. Dlaczego? Dlatego, że nie ma innych oznak związanych z uszkodzeniem układu hamulcowego. Mianowicie płyn w zbiorniczku jest hamulcowy. Tak, czyli płyn w zbiorniczku mamy. Widać, jest go praktycznie maksimum. E, Dlatego winne jest uszczelnienie wewnątrz pompy. Zawsze warto sprawdzić sobie inne elementy ham- układu hamulcowego, czyli czy nie ma wycieków właśnie płynu, czy na szczękach, czy to na tłoczkach hamulcowych. U mnie ewidentnie nigdzie indziej ten problem nie występuje, więc do wymiany będzie pompa hamulcowa. Jak ją wymienić? No to myślę, że nie będzie dużego tu problemu, bo dwie śruby, jedna, tutaj druga, rozpiąć przewody hamulcowe, wymienić pompę i tyle. Dobra, zabieram się do pracy. Najpierw co? Pasowałoby oczyścić gwinty wszystkie, które chcemy odkręcać. Nie zaszkodzi również potraktować jakimś penetratorem. Niech to chwilę, niech to chwilę się pogryzie i będziemy odkręcać. Mając już klucz. O, zobaczcie, jak poszło. Elegancko. Poluzujcie sobie śruby. O, dobra, jest. No, nie kap, nie kap, nie kap jeszcze.
Warto to robić takimi kluczami, które są do właśnie przewodów hamulcowych, żeby sobie nie zepsuć tych. Ja już pompę mam zdemontowaną. Zostaje mi tylko oczyścić miejsce, gdzie wchodzi serwo i zamontować nową pompę. I mam tutaj naszą starą pompę i nową. Musimy sobie ją przezbroić, mianowicie przełożyć zbiorniczek na płyn. Tutaj jest jedna śrubeczka, a reszta to jest na wcisk, więc delikatnie trzeba będzie to wyciągnąć, żeby nie połamać, bo jak połamiemy, to już jest po zawodach. Zobaczcie, odkręcenie takiej śrubki powinno być tylko i wyłącznie czystą formalnością, a jest tak, że nie da rady. Kilka razy próbowałem, więc potraktujemy ją szlifiereczką. Ohoho. Hm. Będzie problem. Dobra, jakoś trzeba będzie zrobić, żeby to odkręcić. Nie było to łatwe, ale zbiorniczek jest nasz. Teraz pasowałoby go delikatnie umyć, bo tam w środku chyba jakiś brud zalega, jak mi się wydaje. Myjemy. Patrzcie, jaki brud. Ja do mycia używam benzyny ekstrakcyjnej. To była sama benzyna. Zobaczcie, ile tego brudu jest. Dobra, czyszczę dalej. Do czyszczenia możecie użyć zmywacza do hamulców. Ja też go użyję, bo jest pod ciśnieniem, akurat tam sobie gdzieś psiknę i będzie. Będę miał pewność, że wszystki brud jest wypłukany. Zanim zaczniecie montować, poczekajcie sobie, aż wasz zmywacz do hamulców czy inny środek dobrze wyparuje, już go nie będzie w środku, żeby się czasem nie zmieszał z płynem. Zbiorniczek jest na wcisk na te, do tych uszczelek. Warto sobie je posmarować przed wciśnięciem płynem do hamulców.
Tak, żeby był troszeczkę lepszy poślizg przy tym wciskaniu. I róbcie to delikatnie, żeby nic po nie pourywać, nie połamać. I będzie dobrze. Ja w międzyczasie pomalowałem sobie serwo. Ono tam jeszcze dosycha, ale to nam nie przeszkadza, żebyśmy sobie nie zamontowali tej naszej pompy. O, coś tu nie gra. Dobra, potrzebuję dwóch rąk. Nie uwierzycie, u mnie zawsze musi być pod górkę. Zobaczcie tutaj. A zobaczcie tutaj. Tą nową pompę, miejsce, gdzie wchodzi, powiedzmy, że bolec od, od serwa, zostało zaklejone czymś, czego nie jestem w stanie nie przewiercić. Zobaczcie, wiercę, wiercę, tylko trochę pyłu zostało i nie mogę przewiercić. Różnica jest ogromna. Z półtora centymetra muszę jeszcze wiercić, a naprawdę wiertło nie chce tego brać. Ja nie wiem, kto i po co tam to zakleił, ale to jest po prostu dramat. Ja mam już pompę zamontowaną. Teraz jedną z ważniejszych rzeczy jest odpowietrzenie pompy hamulcowej. Bez tego cała wasza robota będzie psu na budę. Jak to się robi? Trzeba wszystko powietrze, które jest w pompie hamulcowej, wypchnąć z tego układu. Ja mam do tego takie specjalne dwa adapterki, które się wpina w miejsca, gdzie wychodzi, gdzie przechodzą przewody hamulcowe, z wężykiem, który z powrotem trafia do, do pompy. I w momencie, gdy ja będę pompował, to powietrze razem z płynem będzie wchodziło tu. A jak będę puszczał, to nie będzie zaciągał powietrza, tylko będzie zaciągał płyn. W teorii tak to powinno wyglądać, więc ja napełniam zbiorniczek i za chwilę będę odpowietrzał właśnie tą naszą pompę. Dobra, niech to tam chwileczkę. Muszę sobie jeszcze to gdzieś usztywnić te wężyki, żeby mi nie pouciekały. Nie tak mocno! Delikatnie. I jak widać, pompujemy i powietrze trafia wypompowane.
Taki proces trzeba wykonać bardzo, bardzo powoli, aby to powietrze z tych przewodów. Tu jeszcze widać, że zaciąga się powietrze z powrotem. Więc długo trzeba będzie to popompować, żeby tu był tylko i wyłącznie płyn, a tu nie trafiało powietrze. Dobra, my tak odpowietrzamy. Chwilę to zajęło, ale my już mamy pompę odpowietrzoną. Także teraz będziemy zakładać przewody. Ja już mam wszystko zamontowane. Wężyki podpięte, pompa odpowietrzona, tak jak widzieliście. Teraz zostało tylko i wyłącznie jeszcze odpowietrzenie całego układu hamulcowego. Czyli musicie każde z kół odpowietrzyć, aby mieć pewność, że w układzie nie ma powietrza. Wtedy koniec pracy, można jeździć. Zapraszam do subskrybowania kanału. Łapka w górę, jak się podobało. Trzymajcie się.